Dzień dobry Państwu, Michał Jelonek, witam na kanale Konfederacji i zapraszam na program, w którym rozmawiać będziemy o zbliżających się wyborach prezydenckich. A ze mną jest Anna Bryłka, rzecznik sztabu Bosak dwa tysiące dwadzieścia.
Witam serdecznie.
Aniu, sytuacja jest nadzwyczajna, nadzwyczajne okoliczności. To wszystko oczywiście za sprawą rozprzestrzeniającego się wirusa, koronawirusa. Uległy plany sztabu, czyli te spotkania z wyborcami musiały zostać odwołane. Nie sposób było przewidzieć taki, takiego scenariusza. Czy pojawiły się już plany w sztabie na to, by ta kampania Krzysztofa Bosaka dalej trwała?
To znaczy tak, trzeba sobie wszystko uporządkować. Kiedy miesiąc temu zaczynaliśmy kampanię wyborczą, dokładnie szóstego siódmego lutego, kiedy była inauguracja kampanii prezydenckiej, ta kampania miała wyglądać zupełnie inaczej. To znaczy mieliśmy rozpisany plan wyjazdów, plan kampanii centralnej, plan kampanii regionalnej, dodatkowo z różnego rodzaju wydarzeniami. To znaczy tydzień temu, dokładnie tydzień temu, odwołaliśmy wszystkie spotkania otwarte, wszystkie wyjazdy, które mieliśmy zaplanowane, które w większości były już zorganizowane, właściwie czekały tylko na przyjazd kandydata. Tydzień temu zmieniliśmy, zmieniamy teraz formę, formę, formułę kampanii. No i niestety musieli, musieliśmy zmienić także formułę konwencji. Konwencja, która odbyła się w ostatnią sobotę, która była zaplanowana z dużo większym wyprzedzeniem niż każde z innych wydarzeń. Jest to duże wydarzenie. Organizacja takiego wydarzenia pochłania pracę mnóstwa osób w sztabie i również poza, poza sztabem, bo takimi, takim wsparciem również się posiłkowaliśmy w czasie tej, w, te, w czasie tej konwencji. Konwencję, krótko mówiąc, odbyliśmy, przeprowadziliśmy, ale odbyła się ona bez udziału publiczności. Odbyła się ona dosłownie z udziałem kilku osób, osób koniecznych na, na takiej konwencji, czyli prowadzących, kilku gości, no i przede wszystkim kandydata i jego małżonki. No dzisiaj to, ta sytuacja jest o tyle dynamiczna i o tyle nieprzewidywalna, że my sami nie wiemy, jak ta kampania będzie wyglądać dalej, czy wybory odbędą się tak, jak jest to zaplanowane, czyli dziesiątego maja, czy zostanie wprowadzony stan nadzwyczajny, czy jakikolwiek stan nadzwyczajny, czy stan wyjątkowy, czy stan klęski żywiołowej. Dopóki tego nie wiemy, właściwie no, kampania trwa dalej. Kampania trwa w zmienionej formule, bardziej przenosimy się tutaj w media społecznościowe, w internet, ale tak czy inaczej jesteśmy, nie jesteśmy ograniczeni tym, że nasz kandydat nie pełni urzędu takiego jak na przykład obecny, obecny urzędujący prezydent i z racji korzystania z urzędu prowadzi również kampanię. My takich narzędzi nie mamy, jesteśmy ograniczeni tymi narzędziami, nie możemy prowadzić tradycyjnej kampanii, nie możemy agitować na rzecz naszego kandydata. Te wszystkie narzędzia zostały nam właśnie przez zmianę, e, przez, przez wprowadzone przepisy ograniczone i właściwie jesteśmy w dużo gorszej pozycji.
No właśnie, na chwilę obecną wybory odbędą się dziesiątego maja. Tutaj jeszcze decyzji co do ewentualnego przeniesienia wyborów jeszcze nie ma.
Tak jest. Tak jest.
Natomiast wszyscy kandydaci sił opozycyjnych apelują o to, by te wybory zostały przesunięte. Dlaczego administracja rządowa nie decyduje się na taki krok?
Nie wiem, dlaczego administracja rządowa się nie decyduje na taki krok. No to na pewno to, co jest pewne, to to, że wszyscy pozostali kandydaci poza urzędującym prezydentem są, prezydentem są w dużo gorszej pozycji, jeśli chodzi o prowadzenie kampanii, to po pierwsze. Po drugie, nie wiemy, jak dalej będzie rozprzestrzeniał się wirus, jakie on przyniesie dalsze skutki, czy, czy w ogóle technicznie uda się przeprowadzić w ogóle wybory, to znaczy, czy uda się obsadzić wszystkie komisje wyborcze, czy będą członk-, członkowie do komisji wyborczych w takiej liczbie, żeby móc obsadzić wszystkie komisje, czy będzie zachowane bezpieczeństwo sanitarne w samych obwodowych komisjach. Po trzecie, jaka będzie też frekwencja? No, widzimy teraz, że, że większość osób pozostaje w domach, musi pozostać, zwłaszcza osoby starsze muszą pozostać w domu. Większość osób też po, po prostu poddaje się takiej dobrowolnej kwarantannie i pytanie brzmi, czy te osoby będą, czy będą chciały w ogóle wyjść z domu, żeby zagłosować. Nie ma innej, nie ma innego sposobu, żeby zagłosować dziesiątego maja, jak pojawić się osobiście w komisji wyborczej. Jest oczywiście szansa korespondencyjnego głosowania, ale ona dotyczy po prostu niewielu osób w Polsce. Większość, większość, większość wyborców musi, musi się osobiście pojawić w komisji wyborczej.
Mówiłaś o tym, że ta kampania ma zostać przeniesiona do internetu. Natomiast no, pozostali kandydaci również takie plany mają, chcą korzystać z tych możliwości, które, które internet daje, natomiast no, posiadają dużo większe środki, chociażby finansowe, by, by w tym internecie zaistnieć.
Mhm.
To w jaki sposób sztab Krzysztofa Bosaka chce się wyróżnić na tym tle?
Programy, program wyborczy każdego z kandydatów wchodzi, schodzi teraz na dalszy plan. To znaczy cała kampania wyborcza na pewno będzie skoncentrowana na rozprzestrzeniającej się epidemii. To nie podlega dyskusji. To, co, trzeba, to, co robiliśmy, robilibyśmy w tradycyjnej kampanii, musimy przenieść teraz w większości do, do, w kon-, po prostu przez, do internetu, w komunikacji w mediach społecznościowych, przede wszystkim w mediach społecznościowych i prezentować naszego kandydata. Tutaj nie ma, nie ma żadnej różnicy, nie ma żadnej różnicy, jeśli chodzi o sam przekaz, bo tak czy inaczej on byłby, byłby też w jakiejś formie internetowy, ale do tego dochodziły też tradycyjne spotkania, objazd kraju i taka bezpośrednia kampania. Tego nie będzie, przy-, przynajmniej w najbliższych tygodniach, jeśli te wybory będą cały czas dziesiątego maja. Natomiast słusznie tutaj zauważyłeś, no nasza kampania cały czas jest finansowana z darowizn naszych sympatyków. Wszystkie nasze wydatki pochodzą tylko i wyłącznie z darowizn. My nie mamy takiego wsparcia subwencyjnego, jakie mają inne partie. Zresztą nie mamy teraz żadnej wspar-, żadnego wsparcia subwencyjnego i ta nasza kampania...
Ale ta subwencja pojawi się na krótko przed dziesiątym Maja, czyli dla Was korzystne byłoby przeniesienie wyborów.
Pojawi się, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w szczegółach. Na chwilę obecną finansujemy wszystko z darowizn sympatyków.
Na utrzymaniu tego pierwotnego terminu, czyli dziesiątego maja, skorzysta Andrzej Duda?
Jest tak dynamiczna sytuacja w polskiej przestrzeni publicznej. No dzisiaj rano miała się o dziesiątej odbyć Rada Gabinetowa. O dziewią- tak.
No, została ona odwołana ze względu na to, że wszyscy ministrowie mają, mają mieć przeprowadzone testy na obecność koronawirusa.
O dziewiątej okazało się, że jest odwołana, tak? To znaczy to skala dynamiczna, tak, jest tak dynamiczna sytuacja, że nawet sam rząd, sam, sama kancelaria prezydenta nie jest w stanie z jednodniowym wyprzedzeniem zaplanować jakiegokolwiek spotkania. To znaczy, że mamy bardzo dynamiczną sytuację i my sami nie wiemy, jak ona dalej się będzie rozwijać. Dlatego nikt nie wie, po prostu epidemia nie, nie, nie jest na korzyść dla nikogo, to znaczy ani dla polityków, ani dla nas, ani dla przede wszystkim społeczeństwa, gospodarki. Wszyscy na tym po prostu stracimy. My też, to jest, to jest wyjątkowa kampania. Takiej kampanii jeszcze w historii Polski nie było, że <laughs> prowadzimy kampanię, jednocześnie musimy walczyć z epidemią. No najrozsądniej byłoby przesunąć termin wyborów. Tutaj nie ma co do tego żadnych chyba wątpliwości, ani z, ze strony Państwowej Komisji Wyborczej, ani ze strony innych kandydatów i chyba sądzę, że nawet większości polityków.
Kilkanaście dni minęło od momentu, kiedy pierwszy przypadek w Polsce koronawirusa został potwierdzony. Jak ty oceniasz do tego momentu pracę rządu, przeciw, które, które no jakby są podjęte, by zahamować tę epidemię?
Trudno mi jest ocenić działanie rządu, natomiast to, co na pewno muszę ocenić pozytywnie, to transparentność. To znaczy każdego dnia minister zdrowia wychodzi do dziennikarzy, no już teraz nie wychodzi, bo, bo to jest przyniesiona też forma online, natomiast wychodził każdego dnia do dziennikarzy i referował cały czas stan rozwoju epidemii w Polsce. Do tego odpowiadał na wszystkie pytania dziennikarzy, więc tutaj na pewno jest bardzo dobry kontakt między, między dziennikarzami a stroną rządową. Cóż, zobaczymy jak, zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać. No, rząd robi co może, bo to też widać, tak, że robi co może. Natomiast pytanie, czy ta zapaść w polskiej ochronie zdrowia nie jest na tyle duża, że cokolwiek byśmy nie zrobili, jakkolwiek ta epidemia w większy lub mniejszy sposób będzie się rozwijać, to po prostu z powodu braków kadrowych, braków sprzętu medycznego i tak dalej, nie, nie staniemy w jakimś, w jakimś nie zostaniemy, nie, nie znajdziemy się w stanie po prostu kryzysu w ochronie zdrowia.
A czy Konfederacja podjęła jakieś kroki, by wspomóc polski rząd w walce z koronawirusem?
Generalnie Konfederacja nie ma większego wpływu, tak, na, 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 na to, co się dzieje w przestrzeni publicznej. Nie mamy nawet klubu poselskiego, więc nasze, nasz głos zawsze będzie słabszym głosem, nie mamy nawet inicjatywy ustawodawczej. Natomiast to, o co apelujemy już od kilku dni, przede wszystkim przez naszego kandydata, to przesunięcie wyborów, ogłoszenie któregoś z rodzajów stanów nadzwyczajnych, to po pierwsze. Po drugie, wczoraj Krzysztof Bosak ogłosił Pakiet antykryzysowy, który ma służyć, którym jest pakietem pomocowym dla polskiej gospodarki na czas epidemii.
To co w takim razie w tym pakiecie antykryzysowym znajdziemy? Jakie propozycje pojawiają się w tym dokumencie?
Różne, to znaczy i dla osób zatrudnionych na umowy cywilnoprawne, i dla osób, które, i dla przedsiębiorców przede wszystkim prowadzących własną działalność, odroczenie składek zusowskich, pożyczki obrotowe z B G K. Dla każdego jakaś forma, forma pomocy. No cóż, sytuacja jest tak dynamiczna i polska gospodarka, jeśli okazało się by, że ta kwarantanna, że to zatrzymanie niektórych chociażby branż, takich jak restauracje czy, czy kina, teatry, inne, inne przedsiębiorstwa, które musiały zatrzymać swoją, swoją działalność z tego powodu, że jest taka decyzja rządu, one wszystkie, jeśli jeszcze czas taki dwutygodniowy nie jest długim okresem, ale czas, nie wiem, czterotygodniowy, sześciotygodniowy czy ośmiotygodniowy, to jest y, zapaść dla, czy, czy, czy utrata płynności dla wielu przedsiębiorców, dla wielu polskich firm, dla przerwania łańcuchu dostaw i innych z tego wynikających negatywnych skutków. No miejmy nadzieję, że rząd tutaj, ale to już słychać, tak, że już rząd po kolei jakieś, jakieś takie y, ułatwienia dla polskich przedsiębiorców wprowadza i obowiązki administracyjne, które trzeba było na przykład zrealizować do końca marca, te terminy zostały przesunięte, nikt tutaj nie będzie karany za to, że nie zapłaci na przykład użytkowania wieczystego do końca marca. No to są na pewno dobre, dobre decyzje.
Wszyscy ministrowie, tak jak wcześniej, wcześniej wspomniałem, będą mieli przeprowadzone testy na obecność koronawirusa. Dzisiaj najprawdopodobniej już będziemy znali te wyniki, ale to jeszcze, jeszcze poczekajmy. Pojawiają się głosy, że taki łatwiejszy i szybszy dostęp dla polityków, jeśli chodzi o testy, to kontrowersyjna, kontrowersyjna rzecz. Donald Tusk pisał na Twitterze kilka dni temu o tym, że to nie jest, to nie ma nic wspólnego z przyzwoitością.
Nie chcę tutaj, nie chcę tutaj oszukać widzów, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma, być może jest jakieś przyspieszenie, ale nie sądzę, żeby to, żeby to miało jakikolwiek wpływ. No tutaj każdy, każdy jest podejrzany o to, że może być zarażony. Wszyscy pracowaliśmy w sumie do końca zeszłego tygodnia normalnie. Większość Polaków, zwłaszcza tutaj czy w stolicy, czy w innych dużych miastach, miała kontakt ze sobą. Jeśli już zdążyliśmy się zarazić, to, to zdążyliśmy się zarazić.
Rozumiem, że sztab Krzysztofa Bosaka pracuje normalnie.
To znaczy tak, mamy podzielone zespoły, część zespołów pracuje zdalnie, część zespołów musi się spotykać w takiej czy innej formule. Zobaczymy, jak dalej będzie się rozwijała sytuacja.
Sytuacja wygląda na tę chwilę następująco. Ponad dwieście osób zakażonych, pięć z tych osób zmarło. Z czego wynika Twoim zdaniem taki stosunkowo mały wzrost zachorowań w Polsce i odsetek śmiertelności w porównaniu do sytuacji we Włoszech czy, czy Hiszpanii?
To znaczy tak, poczekajmy do końca tygodnia.
Ja, to jest jeszcze za krótki okres, żebyśmy mogli ocenić, czy u nas nie będzie też takiego drastycznego wzrostu. Minister Szumowski przewidywał, że w piątek, w sobotę będzie, będziemy mieć tutaj szczyt epidemii. Zobaczymy. Ja jeszcze, ja jeszcze nie, nie, nie chcę, nie chcę po prostu tutaj swojej, swojej opinii wyrażać, bo trzeba poczekać. To jest jeszcze za krótki czas, żebyśmy mogli mówić, czy u nas też dojdzie do takiego wzrostu i zachorowań, i śmiertelności.
Poczekajmy zatem, drodzy Państwo, na rozwój sytuacji. To, co zaleca między innymi Krzysztof Bosak, o tym wcześniej również wspominał, to bezpieczeństwo Polaków, które jest najważniejsze, i zachowanie ostrożności, odpowiedzialności. Poczekajmy, jak sytuacja będzie się rozwijała. Anna Bryłka była moim Państwa gościem.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.